To jest tak, że no nigdy nie da się po prostu przenieść jeden do jednego pewnego projektu, co jest związane chociażby z tym, że każdy projekt jest projektem autorskim, związanym z autorami. Skoro część autorów chociażby jest w innym piśmie, a część autorów pozostała, a przyjdą jeszcze nowi, to siłą rzeczy to pismo będzie miało trochę inny charakter. Natomiast co do szczegółów niczego więcej nie chcę mówić, bo jest na to za wcześnie. Te rzeczy wyjdą w praniu, tak? Znaczy bardzo szybko, jak tylko się tygodnik zacznie ukazywać, będzie widać, jaki on jest. Mogę tylko zapowiedzieć tyle, że on będzie na pewno całkowicie niezależny od wszelkich partyjnych pieniędzy, wpływów i nacisków. Przejrzystość życia publicznego, pozytywny stosunek, nie wiem, do tradycji chrześcijańskiej, to coś, co można by nazwać ogólnie ideą konserwatywną czy prawicową w Polsce, to na pewno będą te rzeczy, które dla nas będą ważne, ale też bardzo istotnym elementem, bardzo mocno podkreślanym jest element niezależności. To będzie tygodnik, jak mówię, faktycznie niezależny również od, nie wiem, grup politycznych i partii, które nawet ideowo mogą być dla nas bliskie.